Witam z powrotem. Zapraszam do piwnicy. Tutaj mamy wystawkę nart. Mamy słodkie nartki. Jakieś tutaj stare oldschoolowe narty. Tutaj mamy jakieś sypy takie. Tutaj tędy sadza spada. Tu jest niezły bałagan po panach złodziejaszkach. I takie miejsce na taki właśnie fajny, techniczny może warsztacik. Tutaj mamy strasznie zawalone pomieszczenie. Ale wydaje mi się, że to jest jakiś dzień pracy z zawzięciem. Tutaj był właśnie podobny, tu już niestety nie ma światła, więc wam tak latareczką mogę przyświecić. Tutaj był taki cały pokój zawalony dziadkowymi sprawami, ale teraz tutaj stoją, to jest taka przechowywalnia rzeczy, które chcielibyśmy zachować. I podejrzewam, że na jednym pomieszczeniu się nie skończy. Żeby móc oczyścić tam górę i poskuwać wszystkie ściany, musi wszystko zostać zniesione pewnie do piwnic. Tutaj mamy siatki, które będę wykorzystywała pewnie w swoich instalacjach żywicy z zielenią. A tutaj zrobiłam taką inwentaryzację kafli, które też wydaje mi się, że fajnie mogą się sprawdzić w kuchni. Tutaj jeszcze wynalazłam jakieś takie zielone, piękne kafle. Takie, no, do pieca kaflowego może nie. Nie wiadomo, czy będzie, ale na pewno znajdziemy jakieś na nie zastosowanie. Tutaj też jakieś takie rzeczy, które chcę zachować. Tam jest przejście do garażu. Tutaj jeszcze mamy takie pomieszczonko z zaworami wodnymi. Tutaj idziemy do garażu. Nie wiem, czy tutaj, gdzie tutaj się zapala światło. O, tutaj, proszę bardzo. O, a coś nie działa. Aha, tutaj trzeba podprowadzić jeszcze. No ale tu jest graciarnia. Ogólnie złom, złom, złom i złom. Ale będzie tu kiedyś moja pracownia najprawdopodobniej. Dobrze, jeszcze zapraszam w drugą stronę. Przejdziemy sobie tutaj. Tak, tutaj będzie znowu przechowywalnia, pewnie chwilowo. A potem zobaczymy. Może jakieś kino. Tam jest okienko, jeszcze z małym widokiem. Tutaj znowu jakieś takie przestrzenie techniczne. Fajne, piękne łuki wszędzie, kamień w połączeniu z cegłą. Tutaj dziadeczek trzymał węgiel. Ma też jakiś syp, więc pewnie to pomieszczenie wykorzystamy również na piec.
Tutaj mamy taką spiżarnię piękną, ale niziutką. I tutaj też są przechowywane wszystkie przetwory. Myślę, że jej funkcja się tutaj za dużo nie zmieni, że to będzie cały czas przechowywalnia, może w przyszłości właśnie dla przetworów i winek, jakichś serów, bo klimat jest niesamowity. Tak, i właśnie tutaj tak wygląda piwnica. Do pewnych części się jeszcze nawet nie dokopaliśmy. Dużo przed nami. Dużo też skarbów na pewno. I tutaj możemy właśnie sobie już wyjść do ogródka bezpośrednio na agreścik. Tutaj właśnie przechowujemy wszystkie drewienka do spalenia pewnie, złom. I wywozimy tutaj właśnie, wynosimy wszystkie śmieci. I tak to tutaj wygląda pięknie u nas. To ja się żegnam tutaj z widokiem na Edzia, z piłą, z kosą spalinową, przepraszam. Machamy, żegnamy się. Cześć.